Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie na kanale portalu wavepc. Zapraszam Was dzisiaj na prezentację trzech identycznych, niemal identycznych stacji roboczych. Zapraszam na film. Moi drodzy, miałem mieć długi weekend, niestety nie do końca wyszło, bo pracy po prostu tyle, że no, trzeba było pracować, ale będę sobie w tym tygodniu odbijał, więc jeżeli ktoś ma jakieś pytania odnośnie serwisu i nie tylko, to najpierw proszę o kontakt, bo nie zawsze będę. I w tym czasie, w tym czasie przerwy, przerwy długo weekendowej składam te trzy stacje robocze. Moi drodzy, termin stacja robocza nie jest tutaj użyty bezpodstawnie, ponieważ te komputery są zaprojektowane i zostały złożone z myślą o stricte profesjonalnych zastosowaniach, konkretnych wymaganiach, konkretnym budżecie i to będą komputery, w których na sto procent będzie pracowane, w sensie, że będą cały czas pracowały. Moi drodzy, słuchajcie, zacznę od różnicy. Ja wspomniałem, że to są identyczne niemal komputery. Różnica jest jedna. Słuchajcie, otwieramy sobie jedne drzwiczki, otwieramy sobie drugie drzwiczki i otwieramy sobie trzecie drzwiczki. Moi drodzy, jak widzicie, wszystkie komputery posiadają napędy optyczne, natomiast w dwóch przypadkach są to napędy D V D, a w jednym jest to Blu-ray. Oczywiście wybór podzespołów był podyktowany przede wszystkim programami, które będą pracowały na tych komputerach. I tutaj od razu najważniejsza sprawa. Większość, zdecydowana większość pracy na tych stacjach roboczych to będzie AutoCAD i głównie dwa D, sporadycznie tylko trzy D, bez wykonywania renderingów. Dodatkowo będziemy mieli tutaj kilka programów, które firmie są potrzebne, między innymi do obsługi, wiadomo, biura, czyli pakiet Office plus inne programy specjalistyczne, ponieważ ta firma zajmuje się między innymi przeciskami podziemnymi, przewierty czy projektowanie instalacji gazowych. Zaczniemy od obudowy. Moi drodzy, obudowa, którą tutaj widzicie, to konstrukcja, myślę, że dobrze Wam znana, Fractal Design Define R pięć Black, tutaj bez żadnych okien, żadnych świecidełek. Moim zdaniem ta obudowa to jest no, prawie że idealna konstrukcja, jak chodzi właśnie o budowę stacji roboczych. Po pierwsze, mamy bardzo solidną konstrukcję, grube blachy, jest to obudowa wyciszana, co dla osób pracujących po osiem godzin dziennie, czasami dłużej, e, w pracy, jest bardzo ważnym elementem, no bo nikt nie chciał siedzieć by koło suszarki, prawda? Jeżeli chodzi o samą obudowę, to ona ma masę miejsca w środku, więc możemy tutaj naprawdę różne konfiguracje sprzętowe sobie instalować. W zasadzie każdy element tej obudowy jest dopracowany, ona też jest dobrze wentylowana, mamy możliwość rozbudowania tej fabrycznej wentylacji, ale to nie jest recenzja obudowy, więc przechodzimy dalej. Kolejna kwestia, myślę, że bazowa wręcz, jest to procesor.
Moi drodzy, w przypadku stacji roboczych, jeżeli budżet byłby nieograniczony, to tutaj można inwestować w Threadrippera, można również inwestować w procesory Intela oparte o socket na przykład dwadzieścia sześćdziesiąt sześć czy jeszcze dwadzieścia jedenaście, bo często to wciąż ma sens. Natomiast z uwagi na pewne jednak ograniczenia budżetowe, tutaj znalazł się konsumencki Ryzen siedem, natomiast w tej najwyższej wersji, czyli dwa tysiące siedemset X. Żeby wykorzystać maksimum możliwości tego procesora, mamy niereferencyjne chłodzenie, a dokładnie jest to Grandis dwa. Nawet bez dodatkowego O C, dzięki odpowiedniemu chłodzeniu i wentylacji w obudowie, ten procesor dzięki technologii X F R będzie mógł sobie tutaj maksymalnie wysoko boostować, co oczywiście przy programach, które są w stanie wykorzystać wielowątkowość, jest jak najbardziej oczekiwane i tutaj zostanie ten procesor no, praktycznie maksymalnie wykorzystany. osiem rdzeni, szesnaście wątków, no coś pięknego do pracy. Pamięć RAM, bardzo istotna kwestia i tutaj generalnie jeszcze odnośnie właśnie wymagań, to mam taką informację, że mamy, czy będziemy mieli także otwierane bardzo duże mapy elektroniczne. Wiadomo, czas ich wczytywania i to, jak się z tym będzie pracowało, w dużej mierze zależy właśnie od pamięci RAM, szybkości oraz ilości. Dlatego tutaj dwa razy szesnaście giga, trzydzieści dwa gigabajty w każdym z tych zestawów, no to była baza. Tutaj nie można było zejść poniżej tych wartości, ponieważ w tym momencie ten komputer by się dusił przy tych zastosowaniach. Co więcej, mamy dwa dodatkowe sloty i możemy te pamięci rozbudować. Co do taktowania trzy tysiące megaherców, wydaje mi się tutaj optymalnym rozwiązaniem z uwagi po pierwsze na cenę modułów, a po drugie z uwagi także na ich stabilność pracy. Nie będzie po prostu z tym najmniejszego problemu, a same pamięci to HyperX Predatory C L piętnaście. Moi drodzy, jeżeli chodzi o płytę główną do instalacji tych trzech komputerów, to tutaj również jest identyczna płyta w każdym z tych zestawów. Konstrukcja przeze mnie już niejednokrotnie wykorzystywana od Gigabyte'a X czterysta siedemdziesiąt, X czterysta siedemdziesiąt, język mi się, przepraszam, zaplątał, Ultra Gaming. To jest płyta główna, która bez problemu poradzi sobie z obsługą zadań, które przed nią wyznaczymy i pozwoli również na rozbudowę także w przyszłości. Co do kwestii dyskowej, tutaj szczerze mówiąc aż mi się papa ucieszyła, ponieważ klient przede wszystkim wszystkie dane trzyma na dysku sieciowym, dokładnie na nasie i tylko są pobierane na komputery wtedy, kiedy są potrzebne. Stąd konfiguracja dyskowa można powiedzieć, że jest dość ograniczona, ponieważ zamyka się w każdym z tych trzech zestawów w jednym dysku S S D na złącze M dwa S X osiem tysięcy dwieście Pro o pojemności pięćset dwanaście gigabajtów.
Sprawdzona konstrukcja, która się nie grzeje, a te płyty jeszcze dodatkowo mają radiatory, więc dysk tutaj będzie miał komfortową pracę nawet przy długim obciążaniu. Jest dysk bardzo szybki, bo mamy tutaj ponad trzy tysiące megabajtów na sekundę odczyt i ponad dwa tysiące, tam około czterysta megabajtów na sekundę zapis, więc tutaj komfort pracy będzie jak najbardziej wysoki, a nie musimy mieć żadnego dysku talerzowego, nie musimy mieć drugiego dysku na dane, bo wszystko będzie po prostu leciało przez sieć. I zostaje nam jeszcze kilka kwestii do omówienia, a najważniejszą z nich jest oczywiście karta graficzna. Moi drodzy, z uwagi na zastosowania, na właśnie AutoCAD, który stanowi tutaj podstawę, została zainstalowana w każdym z tych zestawów karta graficzna z profesjonalnej serii NVIDIA Quadro, a model dokładnie K dwa tysiące dwieście. Jest to karta rekomendowana przez AutoCAD, jedna oczywiście z rekomendowanych, która mieści się w budżecie, która pozwala na pracę również z wieloma monitorami. Jest to karta po prostu, która sobie w tych zastosowaniach bez problemu poradzi. I zostaje nam jeszcze kwestia również istotna zasilacza. Tutaj z uwagi na stabilność, z uwagi na efektywność, z uwagi na cenę oraz na kulturę pracy postawiliśmy na zasilacz od Be Quiet, a dokładnie Pure Power jedenaście o mocy sześćset watów do każdego z tych zestawów. Jak widzicie więc sam zasilacz ma bardzo duży zapas mocy, bez problemu będzie więc można te platformy rozbudowywać, a sam zasilacz podczas długiej pracy praktycznie się nie będzie męczył, nie będzie się pocił, co zapewni przez, mam nadzieję, wiele, wiele lat bezawaryjną pracę. Każdy z tych komputerów posiada również już zainstalowany system operacyjny Windows dziesięć w wersji Professional, natomiast w wersji O M, czyli tej troszeczkę tańszej niż boksowa. I w zasadzie to na tyle. Tak wygląda więc konfiguracja tych trzech stacji roboczych. Ja teraz się biorę za ich pakowanie. Komputery jadą pewnie dopiero jutro do klienta, bo tak je kurier odbierze, no i będą pracowały. Moi drodzy, ode mnie to na tyle. Ja serdecznie dziękuję Wam za uwagę. Pamiętajcie, że pełna specyfikacja w opisie tego filmu, linki do porównywarki, więc sobie zobaczcie też, jak mniej więcej wygląda to finansowo. A ode mnie na tyle. Dzięki za uwagę. Cześć, hej!